Gospodin s vama.
Pan z wami.
Cover.
Čitanje Svetog
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
U ono vrijeme propovijedao je Ivan. Nakon mene dolazi jači od mene.
Jan Chrzciciel tak głosił: idźcie za mną, idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów.
Ja nisam dostojan saknuti se i odriješiti mu papuča. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim.
Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym.
Onih dana dođe Isus iz Nazareta Galilejskoga i primi u Jordanu Ivana.
W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie.
I odmah čim izađe ugledao duha goluba koji silazi na njega, a glas se zaorio.
W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na niego, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie.
Ti si sin moj ljubljeni, u tebi je milija. Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
već od drugog Vatikanskog koncila
już od Soboru Watykańskiego II, dokładnie od 1965 roku,
1965. godine u naše bogoslužje, u liturgiju je uveden narodni jezik.
w naszą liturgię został wprowadzony język narodowy i przerwano posługiwanie się językiem łacińskim.
Time je prekinuta upotreba latinskog jezika i svaki je narod počeo slaviti svete mise i obrede na svom maternjem jeziku.
I każdy naród zaczął sprawować mszę świętą i obrzędy w swoim języku ojczystym.
Svi stručnjaci za jezik se slažu kako je upravo jezik živi organizam koji se oblikuje, koji se mijenja, ali koji se i prilagođava.
Wszyscy fachowcy zajmujący się językiem zgadzają się, że język jest żywym organizmem, który się kształtuje, zmienia, ale który też się dostosowuje.
Tako se dogodilo da neki jezični izrazi koje je koristila samo crkva u svojim bogoslužjima, počeli su se upotrebljavati u nekim situacijama, situacijama koji nemaju veze
Zdarzyło się to, iż pewne wyrażenia językowe, którymi posługiwał się jedynie Kościół w liturgii, zaczęły zostać wykorzystywane w niektórych sytuacjach życia, które nie mają związku z tym, co święte, nie mają związku z naszymi obrzędami.
sa našim Jedan od takvih
Jednym z takich wyrażeń, a mam nadzieję, że wszyscy go słyszeliście i łączy się z dzisiejszą uroczystością Chrztu Pańskiego, to wyrażenie ognisty chrzest. Wszyscy wiemy, co znaczy chrzest w Kościele. To obrzęd, poprzez który staje się członkiem wspólnoty chrześcijańskiej, dzieckiem Bożym i otrzymuje się łaskę chrztu. A chrzest ogniem to wyrażenie, gdy pewna osoba po raz pierwszy bierze udział w jakiejś ważnej bitwie i tu chce pokazać i udowodnić swoją odwagę i stosowność. Ognisty chrzest w przypadku studenta, powiedzmy, jeżeli na pierwszy egzamin wybiera najtrudniejszy i od razu go zdaje. Więc to wyrażenie może oznaczać udowodnić, że dorośliśmy do danego wyzwania. Na pierwszy rzut oka to wyrażenie ognisty chrzest nie ma podobieństwa ani związku z obrzędem chrztu, który mamy w Kościele. Jednakże posłużenie się wyrażeniem chrztu poza Kościołem odkrywa mimo wszystko inny wymiar, o którym my w Kościele niestety zapomnieliśmy. Chcąc, nie chcąc, nasz obrzęd chrztu nieświadomie łączony jest z ognistym chrztem. Obrzęd chrztu łączy się z odwagą, z pokazywaniem i udowadnianiem i przewyższaniem tego, co zwyczajne, lekkie, codzienne. Dziś wieczorem, gdy obchodzimy uroczystość Chrztu Pańskiego, chciałbym, abyśmy rozmyślali o chrzcie nie jako o półgodzinnym obrzędzie, lecz jako o wyzwaniu. My wszyscy, którzy zgromadziliśmy się tu dziś wieczorem, jesteśmy ochrzczeni. Ochrzczona jest większość naszych współobywateli i tych, którzy rzadko przychodzą na mszę świętą. Ale chciałbym, abyśmy rozmyślali o chrzcie z perspektywy wyzwania, które stawia przed nami. Bracia i siostry, każdy z nas, kto swoją wiarę traktuje poważnie, kto Przeżywanie łaski chrztu traktuje jako zadanie życia. Wie, że to jest bardzo trudne. Co człowiek musi znieść, aby pozostawać wiernym obietnicom z chrztu? Ci,
Na one nedjelje kada stignu otići u crkvu, to ne
Ci, u których wiara sprowadza się tylko do tego, że w niedzielę lub od święta chodzą na mszę,
ne samo obredno obilježavati,
to stara się wiarę rzeczywiście realizować w życiu. Wie, że w pewnym sensie jest to dar i łaska, ale z drugiej strony zadanie trudniejsze niż cokolwiek innego. Wcale nie jest dziwne, że idylla i romantyka jasełek bożonarodzeniowych kończy się z uroczystością Chrztu Pańskiego. Po narodzinach i wszystkim, co wydarzyło się wokół Niego, Jezus przez około 30 lat pozostaje w ukryciu domu rodzinnego w Nazarecie. Z pewnością
kojega je narod prozvao krstiteljem,
głoszenie tego, którego naród nazwał głosicielem, który chrzcił ludzi, którzy chcieli odejść od starego stylu życia. Któregoś dnia Jezus staje w kolejce wraz z innymi, choć świadomy, że tego nie potrzebuje, bo On nie ma
odlučuje se i na taj vidik
od czego się nawracać, bo jest bez grzechu. Decyduje się na ten obrzęd solidarności z grzesznym człowieczeństwem, aby być jednakowy z innymi ludźmi również w wypełnianiu pokuty, choć nie jest jednakowy w grzechu. Drodzy bracia i siostry, uroczystość Chrztu Pańskiego zawsze skłania nas do tego, abyśmy zweryfikowali siebie pod kątem życia własnym chrztem. Czy żyjemy tym, że jesteśmy umiłowani jako dzieci Boże, czy też oddaliśmy się wstrętowi grzechu i wszystkiemu, co oferuje współczesny świat? Jezus, schodząc do wody Jordanu, uświęcił wody chrztu i z powodu tego każdy, kto wchodzi w tę wodę, przyjmuje łaskę nowego stworzenia oczyszczonego poprzez ofiarę Chrystusa. Dlatego nasz chrzest w jakiś sposób jest zawsze chrztem Pańskim, ponieważ wszyscy wtedy przemieniamy się przez Niego w synów i córki Boże. I na każdego z nas zstępuje wtedy Duch Święty i nad każdym z nas odbija się echem głos Ojca Niebieskiego. To jest mój Syn umiłowany, w Nim mam upodobanie. Dzięki jednorodzonemu Synowi wszyscy wtedy staliśmy się tymi, w których Bóg ma upodobanie. Dlatego, bracia i siostry, nie powinniśmy pozwolić, by jakikolwiek grzech czy zło oddaliło nas od upodobania Bożego. Niech Bóg da, aby tak zawsze było w naszym życiu. Amen.